Cześć, tu Rafał Cyrański z agencji S E O FunkyMedia. Dziś pogadamy o tym, które wzmianki najmocniej budują Twoją markę. Opinie, recenzje, social media, co tak naprawdę robi największą robotę dla wizerunku, S E O i widoczności w A I? Na co dzień widzę jeden problem. Firmy wrzucają treści, bo trzeba, zbierają jakieś opinie, bo wypada, ale rzadko zadają sobie pytanie, które z tych wzmianek naprawdę mają moc, a które są tylko szumem. Zacznijmy od opinii i recenzji. Dla wielu branż to absolutna podstawa. Opinie w Google, na Facebooku, w serwisach branżowych to są sygnały z pierwszej ręki od klientów. One budują zaufanie u ludzi, wzmacniają lokalne S E O, dają Google i systemom A I jasny sygnał, że firma realnie działa, obsługuje klientów i jest oceniana. Jedna mocna, konkretna opinia z opisem doświadczenia ma często większą wartość niż dziesięć suchych „polecam”. Dla algorytmów liczy się treść, kontekst, słowa, które ludzie używają, opisując współpracę z tobą. Druga kategoria to recenzje i wzmianki w treściach zewnętrznych. Na blogach, portalach branżowych, w artykułach, rankingach, zestawieniach typu top dziesięć firm od. To jest złoto z punktu widzenia autorytetu marki. Kiedy ktoś niezależny opisuje Twoją firmę, podaje Cię jako przykład, porównuje do konkurencji, to buduje Cię jako markę ekspercką. Takie wzmianki często łączą w sobie trzy rzeczy naraz. Brand mention, kontekst branżowy i bardzo często link, który pomaga S E O technicznie. Trzecia kategoria to social media. Posty, oznaczenia, wzmianki, udostępnienia, komentarze. Tu dzieje się coś, czego nie widać w suchych raportach S E O, ale czuć to na rynku. Jeżeli ludzie organicznie mówią o Twojej marce, oznaczają Cię, polecają w grupach, wrzucają screeny z efektów współpracy, to buduje rozpoznawalność, świadomość marki i masę małych brand mentions, które widzą zarówno użytkownicy, jak i algorytmy. No dobra, to które wzmianki są najmocniejsze? Jeśli miałbym to uprościć, opinie i recenzje klientów najmocniej budują zaufanie i realny obraz Twojej firmy. Wzmianki w artykułach, rankingach, mediach branżowych najmocniej budują autorytet ekspercki i S E O. Social media i polecenia w grupach najmocniej budują zasięg, świadomość i życie marki w sieci. Najlepsza wiadomość jest taka, że nie musisz wybierać tylko jednego. Najsilniejsza marka powstaje wtedy, gdy masz dobre opinie i recenzje, pojawiasz się w zewnętrznych materiałach i artykułach i jednocześnie żyjesz w social media, nie tylko na swoim profilu, ale w rozmowach innych ludzi. To wszystko razem tworzy sieć brand mentions, które Pomagają w klasycznym S E O, budują wizerunek i sprawiają, że A I ma pełen obraz Twojej marki, a nie tylko jedną stronę W W W. Jeśli chcesz, żebyśmy sprawdzili, jak wygląda to u Ciebie, które wzmianki już masz, jak są widziane przez Google i A I oraz czego brakuje w Twojej strategii, odezwij się do nas w FunkyMedia. Link znajdziesz w opisie filmu. Daj znać w komentarzu, które źródło wzmianek dziś najmocniej działa u Ciebie. Opinie, recenzje czy social media? Subskrybuj kanał FunkyMedia, a w kolejnych odcinkach pokażę, jak świadomie układać te wzmianki tak, żeby realnie pracowały na Twoją markę. Dzięki za uwagę, mówił Rafał Cyrański. Do zobaczenia.